Co do zasady, wypłacenie zaliczki wynagrodzenia jest jak najbardziej dopuszczalne. Wypłacenie takiej zaliczki przed terminem wypracy zwalnia pracodawcę ze zobowiązania wypłaty części lub całości wynagrodzenia w określonym terminie. Natomiast konstrukcja wypłacenia zaliczki w ratach jest dość osobliwa. Czy jest możliwa? Odpowiadam na to pytanie na blogu Kadry w pigułce w najnowszym artykule. Natomiast innym rozwiązaniem dla pracowników, a w zasadzie zleceniobiorców na wypłaty wynagrodzenia należnego mu wypracowanego wynagrodzenia w terminie wcześniejszym jest dostęp do narzędzia, aplikacji, którą powinien mu udostępnić jego zleceniodawca. Dzięki tej aplikacji pracownik ma możliwość samodzielnej wypłaty wynagrodzenia już po minucie wykonywania pracy. Wiem, bo sprawdzałam i to działa, a wynagrodzenie ląduje na konto bankowe zleceniobiorcy w zasadzie w trybie natychmiastowym. Brzmi niesamowicie. Jeżeli interesuje Cię takie narzędzie, dostęp do takiego narzędzia czy udostępnienia takiej aplikacji zleceniobiorcom, koniecznie daj mi o tym znać pod adres mailowy kadrywpigulce@gmail.com. A teraz już zapraszam do odsłuchania podcastu Kadry w pigułce. W najnowszym odcinku opowiadam o nowelizacji przepisów Kodeksu pracy.